Oto wrześniowy futbol w Wizji Sport. Wizja Sport ma już rok. Wizja Sport to pierwszy polski kanał sportowy, który zapewnia kibicom dostęp do najważniejszych imprez sportowych w kraju i na świecie. Transmituje na żywo przy wykorzystaniu techniki cyfrowej. Zespół znakomitych komentatorów i realizatorów zapewnia widzom emocje porównywalne jedynie z tym, co przeżywa widz na trybunach. Dziękujemy, że byliście z nami od samego początku. Rok Wizji Sport. Urodzinowy program w poniedziałek o 19:30.